Odeta Moro, dzień dobry, Onet Rano Wiem. Dziś porozmawiamy o finansach wszystkich tych, którzy mają kredyt, zarówno złotówkowy, jak i w walucie, i o wakacjach kredytowych. Brzmi pięknie, ale czy rzeczywiście wakacje kredytowe to rozwiązanie dla wszystkich i dobre rozwiązanie? O tym między innymi dziś z moim gościem Wojciech Bochenek, radca prawny, Kancelaria Bochenek i Wspólnicy. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
No właśnie, wakacje kredytowe. Czy one są, brzmi pięknie, wakacje w ogóle dobrze się kojarzą. Czy to jest rozwiązanie dla każdego?
Niestety nie. Wakacje kredytowe, które zostały przyjęte przez Sejm, Parlament, wykluczyły z możliwości z ich skorzystania tak zwanych frankowiczów. Ustawa, pierwotne plany czy założenia do ustawy dawały taką możliwość, że każdy, kto posiada kredyt hipoteczny uruchomiony w walucie polskiej, będzie mógł z tych wakacji skorzystać. W ostatecznej wersji ustawy zostało wprost wskazane, że grupa właśnie osób, które posiadają kredyty powiązane z walutą obcą, czyli umowy indeksowane i denominowane, nie będą miały możliwości skorzystania z takich wakacji kredytowych.
Mhm. Ja słyszałam również, że osoby, które będą starały się i uzyskają zgodę, uzyskają te wakacje kredytowe, to zostanie odnotowane w BIK-u. Czy to może mieć znaczenie w naszych późniejszych planach finansowych?
W mojej ocenie nie powinno to mieć wpływu na przykład zdolność kredytową, jeżeli ktoś planował jakiś inny kredyt.
Mhm.
Jest to prawo, które wynika z ustawy, mamy możliwość z niego skorzystać, wcale nie musimy. Natomiast jeżeli chcemy z niego skorzystać, to też nie możemy ponosić jakichś negatywnych konsekwencji tego, że takie prawo zostało przyjęte. W mojej ocenie tutaj, jeżeli to było jakieś odnotowanie w BIK-u, to jedynie tylko takie, że ktoś z tych wakacji skorzystał, natomiast nie powinno to wpływać na zdolność kredytową poszczególnych konsumentów, ani na ich możliwości finansowe, jeżeli planowaliby jakąś pożyczkę w najbliższym czasie, czy też kredyt. Natomiast wiemy, że przy wakacjach kredytowych w czasie pandemii, kiedy też była taka możliwość, one były w troszkę innej formule, to banki faktycznie takie osoby wpisywały do BIK-u, ale to nie odbijało się negatywnie na ich zdolności finansowej.
Mhm. No tak, ta zdolność finansowa, zdolność kredytowa, myślę, że w dzisiejszych czasach jest ona zupełnie inna niż kiedyś, całkiem niedawno. Wszyscy jesteśmy zaskoczeni tą sytuacją finansową, która no, stała się faktem. Proszę powiedzieć, w jakim miejscu są w tej chwili kredytobiorcy, bo cały czas mówi się o tym, że oprocentowanie rośnie i będzie rosnąć. Czy to jakoś my możemy zatrzymać, my, kredytobiorcy, czy to wszystko w rękach rządzących w tej chwili?
Tak naprawdę kredytobiorcy dostali tą pomoc w formie wakacji kredytowych. To jest taka doraźna pomoc, czy ona pozwoli zaspokoić czy zaplanować swój budżet na kilka miesięcy, dokładnie 4 miesiące w bieżącym roku i 4 miesiące w przyszłym roku, więc jest to jakaś możliwość, żeby swoje finanse uporządkować, ale tak jak wspomniałem, jest to tylko doraźna pomoc, czyli tutaj naprawdę możemy złapać oddech, natomiast ten kredyt z nami pozostaje na kolejne kilkanaście, kilkadziesiąt lat, więc wiem, że już pierwsze pozwy złotówkowiczów trafiają do sądów.
Mhm.
Takie osoby, które mają umowy zawierane na przykład w podobnym okresie jak frankowicze, mają w swoich umowach zapisy pozwalające bankowi jednostronnie ustalać właśnie kwestie oprocentowania i to są zapisy, które dają możliwość ich podważenia w sądzie.
Mhm.
No i najlepszym przykładem są oczywiście frankowicze, którzy, jak wspomniałem na początku, zostali pozbawieni możliwości wakacji kredytowych, natomiast oni sobie doskonale radzą na drodze postępowania sądowego. Można tylko przytoczyć dane za pierwsze półrocze tego roku, gdzie zapadło ponad 4000 wyroków, z czego 97% na korzyść kredytobiorców frankowych, a ponad 650 wyroków prawomocnych, z czego 646 na korzyść właśnie kredytobiorców, więc jeżeli ktoś tutaj myśli o jakimś takim definitywnym rozstrzygnięciu swojej sprawy, no to oczywiście pozostaje droga sądowa i o ile w stosunku do frankowiczów ona została już przetarta, ci kredytobiorcy bardzo długo walczyli o to, żeby doprowadzić do sprawiedliwości, żeby te ich umowy były albo unieważniane, albo odfrankawiane, to tak naprawdę część kredytobiorców złotowych dopiero jest na początku tej drogi, ale też nie możemy powiedzieć, że ta droga będzie niemożliwa.
Mhm.
To oczywiście są nowe sprawy, dużo się w nich dzieje. Pierwsze pozwy, pierwsi klienci się już do kancelarii zgłaszają, trwają analizy umów, więc można się spodziewać, że jeżeli sytuacja ekonomiczna, gospodarcza pod kątem czy to inflacji, czy właśnie wyższych stóp procentowych nie ulegnie zmianie, no to kolejna fala niezadowolonych klientów, którzy być może nie mieli przedstawionej pełnej informacji o ryzyku, z jakim się wiąże, czy o tym momencie, w którym brali kredyt, a przecież brali kredyt, kiedy stopy procentowe były najniższe w historii. Tutaj się przecież szykuje jasna analogia do tego, że frankowicze również brali kredyty, czy banki udzielały tych kredytów, kiedy frank był najniższy w historii, więc tutaj tych analogii jest bardzo dużo, a historia pokazała, że z bankiem można wygrać prawomocnie i mamy klientów, którzy są już na ostatnim etapie, czyli są na etapie wykreślenia hipoteki z ksiąg wieczystych i uwolnienia się od tego toksycznego produktu.
Mhm. Powiedział pan, że jest bardzo dużo analogii do tych kredytów frankowych, które były podpisywane, były brane po tym najniższym kursie. Teraz mamy grupę kredytobiorców, którzy brali kredyty w złotówkach, kiedy ten kredyt był najtańszy. Czy to oznacza, że ta pierwsza fala frankowiczów, która w tej chwili wygrywa, oczywiście banki niechętnie o tym mówią, natomiast no, takie są fakty, spowoduje, że za chwilę ta druga fala tych kredytobiorców złotówkowych też ruszy i też zacznie składać wnioski w sądach. Czy to oznacza, że rynek finansowy przeżyje jeszcze większy szok?
Ciężko powiedzieć, czy będzie aż tak duża skala w tak krótkim czasie, natomiast myślę, że na pewno gro kredytobiorców będzie niezadowolonych z tego, że zawarło taką umowę, że nie było poinformowanych o wszelkich możliwych konsekwencjach, na przykład wzrostu stóp procentowych, a tak jak wspomniałem, zawierali te kredyty, kiedy te stopy były najniższe w historii.
Mhm. Mhm.
To było coś naprawdę nieprecedensowego i banki powinny o tym informować, że to może wzrosnąć, bądź powinny pokazywać symulację, co będzie, gdy to wzrośnie do stóp, które były przed pandemią i jak to będzie rosło, kiedy te stopy będą wyższe. To są obowiązki, które ciążą na bankach i banki powinny z tych obowiązków się wywiązywać należycie i tak informować kredytobiorców, żeby oni mogli świadomie podjąć decyzję, czy są w stanie udźwignąć nie tylko teraz, ale również w przyszłości, kiedy będą jakieś zmiany, takie zobowiązanie. O tym wprost wskazuje TSUE, tutaj są wyroki w sprawach frankowych, gdzie sądy doprowadzały do stwierdzenia nieważności umowy tylko dlatego, że bank nie dochował obowiązku informacyjnego.
Mhm. Tak.
Więc tutaj podstawy prawne będą. Pytanie, czy będzie tak duża determinacja kredytobiorców, tak jak to było, jak to miało miejsce z frankowiczami.
Mhm. Myślę, że może być duża, patrząc na pozycję złotówki. Proszę powiedzieć, czy w takim razie wakacje kredytowe to jest dobre rozwiązanie, bo jednak biorąc te wakacje kredytowe wydłużamy sobie czas kredytowania, czyli tak naprawdę nasza rata w perspektywie no, najbliższego czasu ona wzrośnie. Dobrze myślę?
Co do zasady tak powinny działać takie klasyczne wakacje kredytowe.
Mhm.
Tutaj ustawodawca wyszedł naprzeciw konsumentom, ponieważ skorzystanie z wakacji kredytowych, czyli wydłużenie tego, skorzystanie z ich maksymalnym zakresie, czyli tych 8 miesięcy, powoduje tylko, że wydłuża nam się automatycznie okres kredytowania, natomiast nie płacimy dodatkowych odsetek od tego kapitału, który został w te wakacje zawieszony do spłaty, tak kolokwialnie rzecz ujmując.
Mhm.
Dlatego to jest dobre rozwiązanie na pewno dla tych osób, które mają trudności finansowe, którym inflacja daje odczuć to, że faktycznie ceny rosną, stopy procentowe spowodowały, że raty kredytu również wzrosły i znam przypadki, gdzie ta rata z 1300-400 zł wzrosła do 2800 zł, nawet 3200, więc to są naprawdę znaczące wzrosty i to może gdzieś komplikować budżet miesięczny. Natomiast osoby, które mają możliwość spłaty kredytu normalnie, mogą również rozważyć skorzystanie z tych wakacji kredytowych i te środki, które miałyby być właśnie wstrzymane, mogą w późniejszym okresie przeznaczyć na spłatę kapitału, co pomniejszy ich kapitał do spłaty, w związku z czym będą też mieli mniejsze odsetki w przyszłości do spłaty. Takie rozwiązania również sugerują ekonomiści, którzy gdzieś wypowiadają się w mediach, że jest to też dobra opcja, żeby właśnie w taki sposób to zagospodarować.
Mhm. Zastanawiam się, bo każdy przypadek na pewno jest inny. Zastanawiam się, skąd mamy wiedzieć, która opcja jest dla nas najlepsza.
Tak naprawdę to już jest bardzo indywidualne, tak jak pani redaktor wskazała.
Mhm.
W mojej ocenie każdy sobie musi sam po prostu przeliczyć, jakie ma możliwości finansowe, bo jeżeli faktycznie komuś ta rata wzrosła o 50%, a czasem nawet i o więcej, no to myślę, że dla niego najlepszą opcją będzie po prostu możliwość ułożenia sobie tak budżetu, żeby móc zaspokoić wszystkie najważniejsze potrzeby życiowe i te środki właśnie na to przeznaczyć. Jeżeli ktoś ma jakąś poduszkę finansową, to można sobie te środki inaczej gospodarować. Tutaj można też posiłkować się kalkulatorami, które są przygotowane w internecie. Jednym z takich kalkulatorów jest również kalkulator na stronie Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, który właśnie wskazuje różne możliwości. Cieszy również fakt właśnie, że zarówno prezes Ochrony Konkurencji i Konsumentów, jak również rzecznik finansowy będą tutaj właśnie wspomagali kredytobiorców, będą weryfikowali i co ważne, będą patrzyli bankom na ręce, czy wszystko przebiega zgodnie z ustawą i czy banki tutaj nie utrudniają bądź nie komplikują życia kredytobiorcom, bo co ważne, co warte podkreślenia, ustawa wchodzi w życie 29 lipca i osoby, które mają płatność raty, która wypada na pierwszy dzień czy pierwsze kilka dni sierpnia, będą musiały się śpieszyć ze złożeniem tego typu wniosków.
Mhm. Mhm. Tak.
Doniesienia medialne tutaj ze strony banków wskazują, że banki nie będą utrudniały życia kredytobiorcom i będą nawet honorowały wnioski złożone w dniu zakładalności raty. Natomiast myślę, że dla bezpieczeństwa warto byłoby ten jeden dzień wcześniej taki wniosek złożyć. Ustawa wskazuje, że można złożyć wniosek co do pojedynczej raty, bądź co do jakiegoś dłuższego okresu, więc to też należy sobie zweryfikować, czy chcemy skorzystać z pełni z tego mechanizmu, czy tylko w jakiejś części.
Mhm.
Jest możliwość 8 rat w skali właśnie 1,5 roku, więc jest to na pewno dobra, dobra opcja i ktoś wczoraj też ciekawie napisał, że jeżeli ktoś skorzysta z wakacji kredytowych w pełni w tym roku, to pozostanie mu do zapłaty tylko jedna rata w skali właśnie tych najbliższych 5 miesięcy.
Mhm. No tak, ruszają wakacje kredytowe, ale najprawdopodobniej w najbliższym czasie ruszą też kredytobiorcy do sądów. Będziemy oczywiście obserwować tę sytuację. Dziękuję bardzo serdecznie. Wojciech Bochenek, radca prawny, był moim i Państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Oczywiście jutro mówię Wam dzień dobry o 7:55 w Onet Rano, także zapraszam serdecznie. Pa, pa.